Witam serdecznie, drodzy Państwo. Troszeczkę dla rozluźnienia sytuacji. Wszyscy zapewne słyszeli coś na temat Hot 16 Challenge, który powstał w 2014 roku na fali popularności Ice Bucket Challenge. Oczywiście po 6 latach ruszyła druga edycja dla wsparcia lekarzy i szpitali w walce z koronawirusem. Swoje Hot 16 Challenge zaprezentowała Agnieszka Chylińska. Wuj zawsze będzie wujem, a kura kurą. Je.
Cześć, obywatelka Agnieszka Chylińska gotowa do challenge'u. Oczywiście, jak najbardziej się podejmuję. I wyśpiewywać zamierzam i właśnie wyśpiewuję. Wprawdzie nie znam się na raperce Moje serce w poniewierce, ale postaram się, bo warto. Uwaga, <clears throat> nie mam jakiegoś sprzętu profesjonalnego, ale co z tego, co z tego. Dobra, no to jadę. Pozdrawiam wszystkich. Yo, check it out. A, a. A, a. A, a. Ja czuję odrazę, gdy widzę zarazę. Nie w tlenie, nie w tlenie, nie, nie. A w co po niektórych, co ich nie przemienia. Historia dziś, jutro, ni żadna gangrena. Bo czy jest korona, czy nie ma korony, to jeden z drugim i tak nawiedzony, nawiedzony, nawiedzony. Nawiedzony, nawiedzony, nawiedzony. I wie o tym dobrze już moja Krystyna, że w takich nie umrze największa świnia, nie. A nie, ja, a. Nie zasłonią mi oczu, najwyżej łeb urwą. Wuj zawsze będzie wujem, a kura kurą, a kura kurą, e. Nie zasłonią mi oczu, najwyżej łeb urwą. Wuj zawsze będzie wujem, a kura kurą, e. Kura kurą, e. E. Nie zasłonią mi oczu, najwyżej łeb urwą. Wuj zawsze będzie wujem, a kura kurą. Kura kurą, e, a, a. Ja z kolei nominuję Szymona Hołownię, Małgosię Foremniak i Ryszarda Kalisza. Ja, ziom, come on, come on. Come on, come on. Ja, ja.